Muzyczka. Cześć, witaj w podcaście Bezrobotne Opowieści. Z tej strony Julia Olszewska, Twoja bezrobotna prowadząca. W dzisiejszym odcinku o takich szeptuchach, które psują nam krew. Odcinek piętnasty. Zawód szeptucha. Muzyczka. Ale fajnie, że słuchacie. Boże, ten podcast się tak rozwija. Ja jestem pod wrażeniem, w szoku i w ogóle. Szyk, szok, szok. Cieszę się, że tyle fajnych dziewczyn przyszło już do mnie. Cieszę się, że słuchasz, że jesteś ze mną. I dzisiaj chciałabym znowu zrobić taki odcinek bardziej osobisty. W sumie wszystkie odcinki dla mnie są osobiste, bo po prostu gadam o tym, co mnie dotyka i co myślę, że dotykać może też Ciebie. Więc dzisiaj, zanim zacznę, chciałabym przeczytać fragment książki Biegnącej z wilkami. I on dotyczy właśnie ochrony samego siebie. Momento, muszę otworzyć, bo to jest gruba księga, a ja mam jedną rękę. Tu jest taki fragment. Kiedy coś zagraża życiu duchowemu, koniecznie i stanowczo trzeba powiedzieć dość. Jeśli kobieta tak postępuje, to drapieżca nie będzie długo ingerował w jej życie. Teraz od razu wyczuwa ona niebezpieczeństwo i potrafi nakazać drapieżcy, by wracał tam, gdzie jego miejsce. Nie jest już naiwna, nie jest już obiektem jego ataków. Ja totalnie Wam polecam Biegnącą z wilkami Clarice Pinokli Estes. Bardzo fajna książka, trudna zresztą, ale przydatna. Myślę, że to będzie taki fajny wstęp do naszego dzisiejszego tematu szeptuch. Jak już pewnie wiesz, słuchasz mnie od dłuższego czasu, wiesz, że ja lubię takie zawody stare. I ostatnio też miałam przyjemność być na premierze takiego dokumentu o szeptuchach. Bo w ogóle szeptucha to jest taka tradycyjna ludowa uzdrowicielka, taka znachorka, zielarka i w ogóle jej działalność jest głęboko zakorzeniona w kulturze i to tak naprawdę głównie jest to na Podlasiu. I właśnie te szeptuchy wykorzystują zioła, modlitwy, zaklęcia, rytuały, więc w ogóle dobrze się bawią. No i leczą różne dolegliwości fizyczne i duchowe. No i właśnie dlaczego się mówi na szeptuchę szeptucha? Mówi się dlatego, że szeptucha pochodzi od słowa szeptać. No co dokładnie odzwierciedla sposób, w jaki tam ona sobie tę modlitwę mówi. Ja w ogóle lubię używać tego słowa szeptucha i często też słyszę u znajomych w moim otoczeniu. Używam tego słowa, kiedy mówimy o ludziach, którzy szepczą coś za plecami i mówimy po prostu szeptuchy. Więc uznałam, że to będzie świetna nazwa odcinka, dlatego że dzisiaj będziemy gadać o szeptuchach, które mamy w życiu. Bo jestem pewna, że każda z nas tutaj w swoim życiu napotkała jakąś szeptuchę. I czasami ludzie, których spotykamy, zamieniają się przypadkiem w takie szeptuchy. I ja rozgraniczam szeptuchy na takie trzy kategorie. Szeptuchy domowe, szeptuchy przyjacielskie i szeptuchy wewnętrzne, mieszkające głęboko w nas.
I to jest taka najgorsza, najtrudniejsza odmiana z tych szeptuch. No i właśnie, co na celu mają te szeptuchy? Wydaje mi się, że głównym zadaniem po prostu dla nich, które sobie obierają, to jest taki, takie zasianie wątpliwości w nas, takiej niepewności i nawet czasami doprowadzanie nas do rezygnacji z naszych największych pragnień i marzeń. Zacznijmy od szeptuchy rodzinnej. To jest taki najbardziej klasyczny, znany nam przykład. To jest taka szeptucha, która generalnie nie chce źle dla ciebie. Na przykład może być to taka ciotka, która na przykład zawsze marzyła, że zostaniesz prawnikiem. I pewnego dnia, kiedy ty jej oznajmiasz, że no prawnikiem to nie będziesz, bo idziesz na socjologię, to ona załamuje ręce i mówi, cytuję, że po tym kierunku to najwyżej sprzątać możesz ulicę. I ta szeptucha rodzinna generalnie to właśnie nie ma złych zamiarów. Po prostu wydaje mi się, że ona przekłada te swoje właśnie wewnętrzne lęki i niespełnione marzenia, przerzuca nas to na nas po prostu, bo chce zmusić nas do podjęcia wyborów, które ona uważa za słuszne. No i ta szeptucha często występuje właśnie w rodzinach i nie zawsze łatwo się od niej uwolnić, mimo że my chcemy żyć po swojemu. Ja z rodzinnych historii takich około znam historię chłopaka, którego właśnie ojciec był lekarzem i ten ojciec zaplanował sobie właśnie, że jego syn oczywiście również nim będzie. No i co? A syn no nie chciał, nie? Nie chciał po prostu, ale czy chciał zadowolić ojca? No chciał. Więc wyobraź sobie, że on skończył te długie studia. Przecież to są studia, na których się tyle czasu spędza, nauki, wszystkiego. On skończył to i kiedy je skończył, rzucił ojcu papierami w twarz i zajął się tym, czym chciał od zawsze, czyli finansami. I tak naprawdę teraz jest już w takim, no, wieku średnim i żyje sobie już po swojemu, ale to jest takie pytanie, nie? Czy warto było zmarnować te sześć lat studiów, tak? Żeby tę szeptuchę po prostu nakarmić. Czy ta szeptucha po tego potrzebowała naszych sześciu lat życia? Więc to jest jedna z nich. Kolejna szeptucha to szeptucha przyjacielska. To taka szeptucha, która jest często zazdrośniczką. Spotykamy ją często, gdy na przykład, nie wiem, postanawiamy coś, załóżmy, nie wiem, zmienić w życiu, albo planujemy otworzyć na przykład swój biznes, albo postanawiamy zacząć nagrywać w internecie na przykład, albo planujemy rzucić się na inny kierunek studiów, na przykład na trzecim roku rzucając wszystko w pioruny. No i właśnie wtedy ta szeptucha przyjacielska doradza nam takimi swoimi uszczypliwościami, które generalnie myślę, że mają często na celu to, takie lekkie wyśmianie nas, naszych poglądów, planów, marzeń tak naprawdę. I właśnie dlaczego ja to mówię? Bo ostatnio miałam taką przyjacielską szeptuchę, która postanowiła właśnie usiąść mi na ramieniu i coś mi poszeptać. Więc wyobraź sobie, że spotkałam takiego znajomego i gdzieś tam rozmawialiśmy o moim podcaście. No bo sama pewnie wiesz, jak mnie słuchasz, że to jest taki mój mały projekt, dziecko, w sensie no to jest taki mój mały projekt, więc mam do niego wielkie serce. Jednak nadal jest to relatywnie mały projekt. A jak to jest niestety dziwnie, że dopóki ktoś coś robi w internecie, jest taka przypadłość, to generalnie dużo osób to wyśmiewa, dopóki to jest małe, I dopiero przestają to wyśmiewać, kiedy to osiąga jakiś sukces. Ale wiecie, no to tak jest tak samo jak z biznesem, tak? Po prostu startupy próbują, próbują i robią ileś tam startupów, wszystkie na przykład nie wypalają i wypala ostatni. Tak samo jest w internecie, tak? Jakby to, że robisz jakiś projekt, to super, realizuj się, ale to nie znaczy, że on będzie ogromnym sukcesem, tak? No jest taka dziwna przypadłość generalnie. No i wracając do tego mojego znajomego, to wyobraź sobie, możemy tak tu rozmawiam o moim podcaście, opowiadam o tym, co robię, kto mnie słucha, kto do mnie przychodzi. I też właśnie wspomniałam, na jakich platformach można znaleźć moje treści. No i mówię, że na Instagramie i na TikToku. I w pewnym momencie ten mój znajomy dosłownie jak z kapelusza wypalił. To co? Na OnlyFans też będziesz dodawać? Kurde, <laughs> czy to nie brzmi znajomo? Jakby mam takie poczucie, że kobieta, która robi coś fajnego, często jest właśnie deprecjonowana i to jest jakby taka jedyna opcja i to jest taka użycie karty, tak jak się używa Uno, to tu jest takie użycie karty seks, żeby dać do zrozumienia, że tak czy siak w sumie to wszystko się do tego sprowadza, no i generalnie jak nie mam ci co dowalić, bo nie mam w sumie jak, to używam tej karty przetargowej. No umówmy się, jeżeli mnie słuchasz, to wiesz, o czym jest ten podcast i jestem ubrana, na wywiadach też jestem ubrana, więc mam poczucie, że taki tekst był tylko wygłodniałą taką właśnie szeptuchą, e, która chciała, żebym zwątpiła w to, co robię. I szczerze, nie ukrywam, miałam taki moment zwątpienia i zaczęłam takie, kurde, w sensie może ja żyję w jakiejś swojej bańce i myślę, że ludzie, którzy mi mówią, że to jest spoko i piszą do mnie maile, też uważają, że to jest spoko, a może to nie jest spoko, co robię. I po tym momencie zwątpienia przypomniało mi się, ile super lasek pisze do mnie maile z historiami, wiadomości prywatne. Naprawdę są mega super i już skrzydlające są te wiadomości. No i co? Uznałam, że to pieprzę i idę dalej, więc dzisiaj jest piętnasty odcinek, więc pieprzę to po prostu. I właśnie zachęcam Cię też do przesłuchania najnowszego odcinka podcastu Blisko Znaczni, bo tam prowadzi go właśnie mm, Kasia Nosowska z synem Mikołajem. Uwielbiam, uwielbiam Kasię. Każda jej książka uskrzydla mnie niesamowicie i ona właśnie opowiadała też o swojej takiej koleżance życzliwej, takiej małej szeptusze, która powiedziała jej: ej, a czy ty myślałaś kiedyś o tym, jakby to było być ładną? Właśnie to jest taka przyjacielska szeptucha. To jest taka szeptucha, która chce wbić nam trochę szpilę, trochę chce, żeby było nam przykro, czasami nie pomyśli, że mówi coś niemiłego, czasami chce być po prostu niemiła. I właśnie mi się wydaje, że jeżeli na przykład ty teraz chcesz rzucić pracę i zacząć, nie wiem, robić rękodzieło na przykład, albo chcesz się przebranżowić z księgowej na przykład na programistkę, totalnie w to idź. Zatkaj sobie uszy na te wszystkie szeptuchy, bo one zostają z tą swoją złością i złą energią, a ty idź po swoje, po prostu go girl i nie oglądaj się totalnie. Jak ja bym się oglądała, to nigdy bym nie zaczęła tego podcastu. Nigdy. I nie gadałabym z ekstra laskami. Dobra, przechodzimy do ostatniej szeptuchy.
Szeptucha wewnętrzna. To jest taka w sumie dla mnie najgorsza szeptucha, najtrudniej z nią walczyć, bo też jest nazywana wewnętrznym krytykiem. I czasem sobie wyobrażam to taki głos, jak miał Kronk z tej animacji w tej bajce Nowe Szaty Króla. I on miał tak, że siedział na jednym ramieniu diabeł, na drugim anioł i oni tam cały, cały czas mu coś tam doradzali i on nie wiedział, co zrobić. I właśnie tak samo jest z tą wewnętrzną szeptuchą i myślę, że właśnie jeżeli masz takie na przykład marzenie, że chcesz być na przykład wirtualną asystentką, ale szeptucha mówi, że po co zaczynać, jak się do tego w ogóle nie nadajesz, albo chcesz się na przykład starać o awans w pracy, no i szeptucha znowu mówi, nie no, że inni są lepsi i, i powinni go dostać, a ty nie. To nie słuchaj tej szeptuchy, bo ta szeptucha jest niestety najgorsza, najciężej ją uciszyć i w ogóle <laughs> dla mnie tak przypomina mi ona gremliny. Właśnie one miały taką przypadłość, że były słodkimi istotkami, ale jak zjadły po północy, to zamieniały się w potwory. I właśnie im więcej karmimy tę naszą wewnętrzną szeptuchę tymi złymi myślami, tym staje się ona większa i większa, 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 większa. A sama mam z tą szeptuchą niezłe potyczki i cały czas walczymy. Jakby walka jest na ringu cały czas. I po co ja w ogóle o tym gadam? Mówię o tym, że chciałabym Ci też pokazać, że często nie wszyscy są życzliwi na tyle, albo po prostu robią coś z nieświadomości, czasami mówią coś ze względu na swoją percepcję, a Ty wiesz, co chcesz robić i Ty to rób, bo Ty to wiesz, Ty to czujesz. I chciałabym Ci pokazać, że w historii świata były kobiety, które mimo szeptuch robiły swoje i mimo okoliczności na przykład rodzinnych, politycznych, społecznych, robiły swoje i właśnie one też mnie trzymają trochę na duchu. Ostatnio był taki odcinek właśnie o Okuniewskiej, gdzie ona opowiadała o kobietach, które zrobiły coś świetnego w, właśnie w wielu dziedzinach, o których my nawet nie wiemy, że to zrobiły te kobiety. Były to jakieś odkrycia, które właśnie zmieniły świat. I ten odcinek mnie mocno zainspirował i uznałam, że warto tutaj też powiedzieć o kobietach, które mi towarzyszą, o których też myślałam, które coś zmieniły, ale nie tylko wielkimi odkryciami, ale też uczynkami na przykład codziennymi w swoim życiu lub w życiu bliskich. Więc tutaj wymienię kilka takich babek rakiet i może one Cię trochę na duchu wesprą i ucieszą tą Twoją szeptuchę. Więc babki rakiety, czyli kobiety, które osiągnęły coś mimo przeciwności losu. Nie wiem, czy znasz Krystynę Skarbek. To jest w ogóle agentka, to jest w ogóle niesamowite. Ona była działającą pod pseudonimem Christine Graville, była jedną z najskuteczniejszych agentek wywiadu Special Operation Executive podczas drugiej wojny światowej. Jej praca w ogóle wywiadowcza była niezwykle niebezpieczna i wymagająca, no w ogóle niesamowite to jest. I wyobraź sobie, że Krystyna zyskała sławę właśnie dzięki swoim brawurowym akcjom. Na przykład przemycała czeskich oficerów z Węgier do Jugosławii i samochód, w którym w ogóle jechali, się zepsuł na drodze i zostali zatrzymani przez niemiecki patrol. I właśnie ona miała w sobie taki niesamowity spryt że wykorzystała swój fałszywy dokument i przekonała w ogóle Niemców, żeby przepchnęli ich <laughs> samolot przez granicę. W sensie, jakie trzeba mieć skille, nie? I na przykład też jest taka ciekawostka o niej, że w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku została zrzucona na spadochronie do Francji i właśnie tam działała z francuskim ruchem oporu. I tam w ogóle potrafiła zorganizować akcje sabotażowe i wykupiła więźniów z rąk Gestapo. I zrobiła to tak naprawdę przez to, że umiała oszukać ich tam, dlatego że dowódcę Gestapo oszukała tym, że jest siostrzenicą general, generała Montgomery'ego i on w ogóle ich wszystkich uwolnił e, po prostu i puścił. Więc to było tak niesamowite i jej historia jest jakby też smutną historią, jakby jeżeli chodzi o sam koniec, ale jest ciekawostka taka, że pewnie znasz agenta zero zero siedem, Jamesa Bonda, i tutaj właśnie twórca jakby książek, Ian Fleming, to jest właśnie ten, który opisał tę historię takich właśnie brawurowych akcji agentów. To w ogóle było tak, że Krystyna Skarbek poznała go i była inspiracją do postaci właśnie Vesper Lynd w powieści Casino Royale. Więc w ogóle wyobraź sobie, że nasza tutaj dzielna agentka była po prostu inspiracją dla twórcy. I właśnie myślę, że to jest taki świetny przykład, że kobieta z taką niesamowitą jakby energią, sprytem potrafiła tak wielu doprowadzić do, do jakby też miejsca, w którym puścili ją na przykład, ale bo w którym mogła coś zrobić takiego, żeby pomóc krajowi, w którym właśnie była i ludziom. Jej historia generalnie na koniec jest smutna, bo jak to z niechcianymi kochankami bywa, ten wrócił i takie są podania, że ugodził ją nożem, aczkolwiek tutaj były różne domysły, że coś nie tak było trochę z tą sprawą sądową i były różne domniemywania. Link do historii o niej, do artykułu podeślę też w opisie, ale myślę, że to jest niesamowita babka. Kolejną jest Mileva Marić. Ona w ogóle była, nie wiem czy wiesz, żoną Alberta Einsteina, była matematyczką i fizyczką i miała naprawdę ogromny wpływ na jego prace naukowe. Mieli też oczywiście dzieci, ale generalnie czemu o niej mówię? Bo para wspólnie pracowała nad wieloma projektami naukowymi i ich publikacje ukazywały się niestety jedynie pod nazwiskiem Einsteina, no co było oczywiście powszechne przez pryzmat sytuacji, jaką miały kobiety wtedy. Ich małżeństwo też zaczynało mieć problemy. No i w ogóle też najciekawsze jest to, że po rozwodzie wszelkie próby opublikowania listów z dowodami na współtworzenie teorii względności przez nią były blokowane przez prawników na przykład Einsteina i miało to zapobiec gro- groźbie obalenia mitu Einsteina. I tutaj też dopchałam się do takiego artykułu, że według biografa Petera Michelmora opublikowane artykuły w ogóle były w efekcie końcowym korygowane przez nią, tak naprawdę, więc liczni członkowie jej rodziny nawet, których, którzy ich wtedy odwiedzali, byli świadkami tak naprawdę takiego rodzinnego rytuału, w którym ona przesiadywała do późna nad jego badaniami.
I też jest taki fakt, że Albert przekazał jej także pieniądze, jakie otrzymał za Nagrodę Nobla, więc to jest taka ciekawostka, że może faktycznie po prostu nie mogła jakby oficjalnie wziąć też za to zasług, tak? I zobaczcie, kobieta mimo właśnie dzieci, sytuacji w małżeństwie, no i finalnie niestety też jej historia skończyła się tak, że mm, żyła z dużymi problemami finansowymi i też musiała utrzymywać synów, w tym jednego z chorego na schizofrenię. Ale jaką musiała mieć niesamowitą wiedzę, tak? Gdzie jakby Einstein sam się podpisuje. To jest też kolejny artykuł, z którego czerpię te informacje, więc też Ci podeślę. Oczywiście wiesz, jak to jest. Domniemywania są z różnych stron, książki piszą różni biografowie, ale to są informacje, które udało mi się pozyskać. Kolejna superbabka rakieta to jest Florence Nightingale. Ona była w ogóle założycielką nowoczesnego pielęgniarstwa i właśnie ona była z takiej rodziny zamożnej, która bardzo naciskała na za mąż pójście, a ona mimo wszystko poświęciła życie poprawie standardów opieki zdrowotnej. I w ogóle jak ona powiedziała rodzinie, że, że chce w to iść, to była ogromna afera, dlatego że w tamtym czasie to ona żyła między tysiąc osiemset dwudziestym a tysiąc dziewięćset dziesiątym. W tamtym czasie generalnie pielęgniarki rekrutowały się zazwyczaj to dziewczyny po prostu z środowiska prostytutek, osoby z niskich warstw społecznych, więc pielęgniarki to były jednak osoby z innej jakby miejsca społecznego niż w tym, którym była Florence. No i oczywiście też zakonnice często tak pełniły ten zawód. I właśnie warunki pracy też oczywiście były ciężkie i no to było naprawdę też psychicznie trudne. I w opinii rodziny w ogóle Florence żadna szanująca się dama nie mogłaby wykonywać tak haniebnego zajęcia. I rodzice za wszelką cenę próbowali odwieść ją od zamiaru. Wysłali ją nawet na taką długą podróż zagraniczną, myśleli, że może zmieni zdanie, ale ona jednak szła po swoje, po swój plan i poznawała szpitale, pracę pielęgniarek w różnych krajach, gromadziła informacje, więc tak naprawdę rodzice zrobili jej przysługę tą podróżą. I tak naprawdę ona poświęciła swoje życie poprawie standardów opieki zdrowotnej, reformie sanitarnych warunków. I dzięki jej determinacji i działaniom teraz ten wpływ widać mimo wszystko i też widać jej wpływ na rolę kobiet w strefie publicznej i zdrowotnej. Więc Florence totalnie super dziewczyna i też podeślę tutaj link do artykułu. I ostatnią, to już taką historią trochę późniejszą, jest Teodora. Nie wiem, czy słyszałaś o niej, to była cesarzowa Bizancjum, która właśnie zaczynała jako aktorka i konkubina, a później została żoną Justyniana pierwszego i odegrała kluczową rolę w zarządzaniu i w reformach prawnych. No i właśnie ona też tutaj jest taka sprawa, że była właśnie aktorką i konkubiną i oczywiście jak zwykle niski status, więc jej życie się dopiero odmieniło, kiedy postała, poznała Justyniana. No i oczywiście wszyscy się sprzeciwiali temu, żeby w ogóle on wziął z nią ślub, ale udało się, no i kiedy została cesarzową, Zaczęła rządzić imperium i była współregentką i aktywnie uczestniczyła w ogóle w życiu politycznym, politycznym, reformach prawnych, działaniach dyplomatycznych. I właśnie jeżeli chodzi o jedno z największych osiągnięć właśnie, jakie było z jej strony, to było wsparcie dla reformy prawnej Justyniana, znanej jako Kodeks Justyniana. No i też była zaangażowana w walkę o prawa kobiet i poprawę ich statusu społecznego. Więc to było niesamowite, że mimo właśnie, że zaczynała z takiej stopy, gdzie wtedy tak naprawdę zostać cesarzową jeszcze z taką historią było trudno, ona po prostu miała determinację i dawała, nie dawała za wygraną. I tak naprawdę nam się kojarzy jedną z takich najsilniejszych kobiet w tamtych czasie historii dalej to właśnie jest Kleopatra. A o niej się tak dużo nie mówi, a była dość kontrowersyjna i na pewno wpłynęła na kształt imperium w tamtym momencie, więc tutaj też wrzucę link, jeżeli chcesz sobie poczytać więcej. Jeżeli chodzi o inne kobiety, to tych kobiet w historii jest niesamowicie dużo. Naprawdę, jakby tutaj ten odcinek Okuniewskiej opowiadał o takich świetnych rozwiązaniach właśnie, odkryciach też pewnych, ale też są kobiety, które zmieniały świat codziennością. Więc ja Ci polecam książkę, jak masz chwilę. To była w ogóle top książka Empiku, bestseller Chłopki. Opowieść o naszych babkach. Napisana jest to książka przez Joannę Kuciel-Frydryszak. Ja Ci bardzo ją polecam. Tam są niesamowite historie różnych kobiet, które w tamtym okresie musiały radzić sobie z zamążpójściem, dziećmi, biedą, a potrafiły poświęcić się na tyle i zmienić życie swoje i swoich dzieci, mimo przeciwności losu właśnie przez pryzmat nawet miejsca, tak, w jakim się znajdowały. Mężów czasami, którzy też nie pozwalali i często też ograbiali je z majątku przez swoje na przykład uzależnienia. To jest piękna książka, która jest dość gruba i tam są świetne historie. I myślę, że ona też Cię mocno wesprze na duchu i pokaże, jak bardzo walczyły i nie słuchały tych szeptuch. No, dzisiaj się nagadałam. Nie będzie to za długi odcinek, ale myślę, że to jest odcinek ważny, bo naprawdę to jest mega trudne. Sama widzisz, że ja gdzieś tam coś robię w internecie, pokazuję się i dalej mam zwątpienia szeptuchowe. Więc czuję to, co ty. I myślę, że morał z tego odcinka jest taki, że trzeba uciszać te szeptuchy wszelkimi sposobami i po prostu robić swoje. To była nasza historia wszystkich ofiar szeptuch. Poprzednie odcinki, memy czy bezrobotne TikToki znajdziesz w social mediach Bezrobotnych Opowieści. Teraz wiesz, co robić. Do usłyszenia w przyszłą środę. Bądź dzielna i nie daj odebrać sobie wewnętrznego wiatru.